Judo zacząłem trenować w wieku dziewięciu lat w małej miejscowości na Mazowszu, ale gdy już zacząłem myśleć o seniorskiej karierze sportowej, takiej profesjonalnej, postanowiłem zmienić swoje miejsce zamieszkania oraz podjąć studia właśnie na Akademii Wychowania Fizycznego, gdzie trenuję już od pięciu lat. Chciałbym zakwalifikować się na Igrzyska Olimpijskie, ale również chciałbym ze strony naukowej zdobyć tytuł magistra. Po zakończonej karierze sportowej chciałbym służyć w służbach mundurowych i dalej rozwijać się w kierunku też sportowym, bo jak to mówi mistrz Yamashita, nie ma końca uczenia się w judo. Bardzo pomocną osobą w studiowaniu jest mój tutor, doktor Krzysztof Cieślikowski. Tutor jest to osoba, która pomaga w kontaktowaniu się z wykładowcami oraz ustalaniu godzin z projektu N R A. Uważam, że projekt dał mi bardzo wiele pod kątem zaliczania przedmiotów na uczelni, ponieważ w tamtym roku spędziłem na zgrupowaniach dwieście pięćdziesiąt dni i od momentu, kiedy zacząłem realizować program N R A, nadrobiłem semestr zimowy oraz letni i zaliczyłem rok do trzydziestego września. Zachęcam wszystkie uczelnie oraz studentów do realizacji programu N R A, ponieważ program bardzo dużo pomaga w zaliczaniu studiów i można łączyć to z uprawianiem wyczynowego sportu.